Weszła nowa osoba, przystojna i młoda. Jej zjawienie się nagłe, jej wzrost i uroda, jej ubiór zwrócił oczy. Wszyscy ją witali, prócz Tadeusza. Widać, że wszyscy ją znali. W biegu dotknęła blisko naszego młodziana. Uczepiwszy Falbaną, o czyjeś kolana pośliznęła się nieco i w tym roztargnieniu, na pana Tadeusza wsparła się ramieniem. Przeprosiwszy go grzecznie, na miejscu swem siadła pomiędzy nim i stryjem. Ale nic nie jadła, tylko się wachlowała. To wachlarza trzonek kręciła, to kołnierzyk z brabankich krąg poprawiała. To lekkim dotknieniem się ręki muskała włosów pukle. Wstąp jasnych pęki. Tadeusz przyglądał się nieznanej osobie. Nie! Przypomniał, że za pierwszym na miejsce wejrzeniem odgadnął zaraz, czyjemy miało być siedzeniem. Rumienił się. Serce mu biło nadzwyczajnie. Więc rozwiązane widział swych domysłów tajnie. Więc było przeznaczono. By przy jego boku usiadła owa piękność, widziana w półmroku. Wprawdzie zdała się teraz wzrostem dorodniejsza, bo ubrana, a upiór powiększa i zmniejsza. I włos u tamtej widział krótki, jasno-złoty, a u tej klucze długie zwijały się sploty. Kolor. Musiał pochodzić od słońca promieni, którymi przy zachodzie wszystko się czerwieni. Twarzy wówczas nie dostrzegł, zbyt rychło znikła, ale myśl, twarz nadobną, odgadywać zwykła. Myślił, że pewnie miała czarniutkie oczęta białą twarz, usta, kraśne jak wiśnie bliźnięta. U tej znalazł podobne oczy, usta, lica. W wieku może by była największa różnica? Ogrodniczka dziewczynką zdawała się małą, a pani ta niewiastą już w latach dojrzałą. Lecz młodzież o piękności metrykę nie pyta. Bo młodzieńcowi, młodo jest każda kobita chłopcowi, każda piękność zda się rówiennicą. a niewinnemu, każda kochanka Tadeusz, <todgłosy> no, Chociaż liczył lat blisko dwadzieścia i od dzieciństwa mieszkał w Wilnie, wielkim mieście, miał za dozorcę księdza który go pilnował i w dawnej surowości prawidłach wychował. Tadeusz zatem przywiózł w stronę swe rodzinne duszę czystą, myśl żywą i serce niewinne. Ale razem nie małą chętkę do swawoli. Z góry już robił projekt, że sobie pozwoli, tuż <laughs> na wsi długo w swobody. Wiedział, że jest przystojny. i zdrowie. Nazywał się Soplica. Wszyscy Soplicowie są, jak wiadomo, krzepcy, otyli i silni. To żołnierki jedyni, w naukach mniej pilni. Tadeusz się od przodków swojej nie odrodził. Dobrze na koniu jeździł, pieszo, dzielnie chodził, by nie był, lecz w naukach nie Pinty strzelać albo szablą robić. Wiedział, że go myślano do wojska sposobić, Że ojciec w testamencie wyrzekł taką wolę Ustawić nie do bębna tęsknił, siedząc w szkole. Ale stryj nagle pierwsze zamiary odmienił. Kazał, aby przyjechał i aby się żenił i objął gospodarstwo. Przyrzekł na początek dać małą wieś, a potem... Cały swój majątek. Te wszystkie Tadeusza cnoty i zalety ściągnęły wzrok sąsiadki, uważnej kobiety. Zmierzyła jego postać, kształtną i wysoką, jego ramiona silne. Jego pierś szeroką i w twarz spójrzała, z której wytryskał rumieniec. Wielokrotnie z jej oczyma spotkał się młodzieniec, bo z pierwszej lękliwości już dawno ochłonął i patrzał wzrokiem śmiałym, w którym ogień płonął. Również patrzyła ona i cztery źrenice. Gorzały przeciw sobie jak roratne świce. Pierwsza z nim po francusku zaczęła rozmowę. Wracał z miasta, ze szkoły. Więc o książki nowe? O autorów? pytała Tadeusza zdania i ze zdań wyciągała na nowo pytanie? Cóż gdy potem zaczęła mówić o malarstwie, o muzyce, o tańcach, nawet o rzeźbiarstwie? Dowiodła, <grym> że zna równie pędzel, nuty, drugi. Aż osłupiał, tadeusz na tyle nauki, lękał się, by nie zostać pośmiewiska celem i tłokał się jak żaczek przed nauczycielem. Szczęściem, że nauczyciel ładny i niesrogi, odgadnęła sąsiadka powód jego trwogi, wszczęła rzecz o mniej trudnych i mądrych przedmiotach, o wieńskiego pożycia, trudach i kłopotach i jak bawić się trzeba i jak czas podzielić, by życie uprzyjemnić jeś rozweselić. Tadeusz odpowiadał śmiale i szła rzecz dali. W pół godziny byli już sobą poufali. <grywa>